Siemaneczko kochani, witam was w kolejnym odcinku, gdzie jedziemy sobie na wykopki. Dzisiaj jedziemy, nawet nie wiem dokładnie gdzie jedziemy, nie wiem jak się nazywa ta miejsc- miejscowość, ale jedziemy na fajny, zorganizowany, yy, zorganizowane kopaninko. Grupa nie jest za, za wielka, więc myślę, że będzie mało osób, ale myślę, że będzie fajnie, bo ogółem farma, farma jest bardzo stara, tam stoi jeszcze dom z tysiąc sześćset roku, coś takiego. Więc mam nadzieję, że będzie zarąbiście. Już nie mogę się doczekać, aż yy, tam dojedziemy. Chyba już po mnie nawet przyjechali. Więc ja się będę zawijał, odezwę się do was już na miejscu i mam nadzieję, że będzie fajnie. Pozdro. Zajechali.
Tu na deszcz.
Zajechali panowie, ale są widoki, masakra.
Deszcz nawet nie ma, nie wygląda na deszcz. Ja nie biorę żadnych kurwa filców, człowieku. Ciężko w nich się chodzi.
Pięknie tu jest. Dobra, jedziemy z tematem, zobaczymy, co tam dołki pokażą.
Amazing, mate.
Pięknie, pięknie widoki są.
Wiesz co, ja z tego wszystkiego.
Chłopaki się go przygotowują. Andrzej, będziesz ten dzisiaj, e, będziesz dzisiaj e, tym głównym e, dowożącym w, w filmiku.
Dowożącym.
Pięknie, pięknie. Hmm. Dobra, przy pierwszym dołeczku na złocie, nie? Panowie.
Masz rybę?
Taki większy kawałek, kawałek, kawałek ołowiu. Coś takiego. Nie wiem, co to było, od czego to mogło być, ale no, taki kawałek ołowiu wypadł teraz z tej dziurki tu. No. No dobra, jedziemy dalej. Mamy tu jakiś sygnałek na wierzchu. Tu gdzieś, o Jezu. O, i mamy znowu kolejny pocisk, ale fajnie biło. No nic, jedziemy dalej, zaraz może coś wypadnie. Już nam wyszło takiego okrągłego, fajnego. Nie wiem, co to jest. Tu ma jakieś zaokrąglenie, jakby na dzwoneczek szedł. Nie wiem, czy to mógł być jakiś dzwoneczek czy coś, nie mam pojęcia, ale fajnie wygląda. Fajny fancik. Jedziemy dalej. Mamy wsparcie tutaj. Przyszli pooglądać, co tutaj kopię ciekawego. Ale widoki ładne, naprawdę. No i krówki malutkie jeszcze dopiero rosną. Jest naprawdę fajnie. Jest fajnie. Dobra, zobaczymy, co nam dalej jeszcze tutaj dzień przyniesie. Znalazłem chyba jakiegoś hotspota. Jest druga monetka, którą znalazłem obok siebie. W tym dołku jedna i obok jeszcze jedna w drugim dołku. Ale piękna jest. Ładny szyling. Piękna. Dwie monetki obok siebie. Super, już jestem zadowolony. Już jestem zadowolony. Dobra, jedziemy dalej. Zobaczymy, co nam jeszcze przyniesie szczęście dziś. Chyba uderzyliśmy jakiegoś hotspota. Tutaj kolejna monetka obok wyszła, half penny. Taka malutka. Sygnał no taki mały, tak w ogóle no jakby, jakby nie wiem, jakieś gówniuszko biło. A ja wykopię, no i jest, malutka taka.
Zarąbiście. Lecę tutaj, ob- obczałem jeszcze ten mały terenik, może coś jeszcze wypadnie. Fajnie, super. Mamy kolejną okrągłość w dołeczku. Chyba to jest yy, guzik, mi się wydaje. Tak, guziczek. O, jaki ładny, ma ten koronę. Nie wiem, jak go obmyć. Ale ładny. Ma takie jakby gwiazdeczki. Fajne, fajne. Fajne fanty lecą z tego old spota. Jeszcze nawet się nie ruszyłem stąd. Dobra, zarąbiliście. Kolejny fancik. Jedziemy dalej. Kolejny dołek i mamy dwadzieścia pi. Jeszcze pięćdziesiąt pi wygrzebie i będzie, będę już miał na chleb. <laughs> Jak to brzmi. No ale nic. Społeczniak taki. Współczesniak. Więc jest git. Jedziemy dalej. Mam nadzieję, że coś zaraz wyskoczy ciekawego. Jedziemy. I mamy kolejną łuskę. W takiej oto dziurze. Dużo łusek dzisiaj wychodzi, ale zobaczcie, jakie piękne widoki są. Tam jakieś skały są. Sorry, jeśli wieje, ale jeszcze mikrofonu nie zakupiłem do GoPro. Tam sobie chodzi Sławek. Piękne góry dookoła. Jeszcze na powrocie będziemy jechać, też sobie zajedziemy zrobić zdjęcie w takich fajnych, yy, przy fajnych górach. Ogólnie na tą chwilę odpoczywam, bo normalnie tak mi nogi bolą, już trochę tu jesteśmy sześć godzin. Yy, no i na razie jedziemy dalej. Jak coś, będę się włączał. Mam nadzieję, że coś jeszcze wpadnie. Jedziemy dalej. Zobaczymy, co się znajduje w tym skarbie. Jeżeli moneta, to stałem piwo.
Nie piwo, tylko czteropak.
Czteropak. Ty. Nic nie ma.
Mhm. Coś jest chyba.
Jest coś? Jest moneta.
Ale...
Tak?
Ale to będzie...
No ale chuj, muszę kupić piwo, ty.
Eee.
<laughs>
No, moneta to moneta.
Ja, współczesny, współczesny funcik.
tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty?
No to ojciec pewnie na, na wyciągał tych, tych.
Będzie?
Jeden pików albo dwóch pików, ty. Ty! Znalazłem monetkę, muszę postawić. Znalazłem, no.
Dobra.
Ja już też jedną dzisiaj miałem.
Jedziemy dalej. Społeczek. Witam was kochani, ja już jestem w domu. Niestety za-, zaczął padać deszcz, ale żem nabrudził błotem, moja mnie zabije. Yy, niestety zaczął padać deszcz, musieliśmy się zawinąć, bo nie było nawet jak nagrywać. Niestety materiał nie będzie tak za-, długi, jak chciałem, żeby był, ale i tak go wstawię, dlatego że było fajne, parę fajnych ujęć, jak yy, znalazłem monetki. Myślę, że będzie to tam, będzie, będzie co oglądnąć. Ale teraz tak, ten kawałek dzwonka, to jest dzwonek, co się dowiedziałem, rzymski, tylko niestety jest ułamany. Jak widzicie, tu w środku miał takie dwa te, y, zaczepki, żeby y, mieć, jak na kuleczkę coś w środku jest, nie wiem jak ona się nazywa. Ona właśnie miała tutaj zaczep na nie w środku dwie. Sprawdziłem na internecie, są, jest bardzo dużo podobnych takich, więc jestem zadowolony z tego, z tego znaleziska. Szkoda, że nie cały, bo był, był przepiękny, jeszcze go nawet nie umyłem, ale potem go umyję, zobaczymy, czy ma jakieś może wzorki czy coś. Jestem, no jestem bardzo zadowolony z tego. Ogółem jeszcze powiem tak, co jeszcze znalazłem? Tutaj pokażę. Znalazłem szylinga jednego w bardzo dobrym stanie, może nie widać dobrze, bo tutaj światło jest takie liche, ale jest naprawdę ładny. Tu myślałem, że mi się fibułka trafiła, bo jak wychodziła z ziemi, to tak wyglądała. I ta dziurka była jeszcze za-, zakryta błotem. Mówię, no znalazłem rzymską fibułkę, no ale niestety to jest jakiś tam pierdziuszek. Taki yy, guziczek standardowy. Tu Elizabethka się tra-, Elizabeth się trafiła. Yy, to jest one penny. Tu mi się trafił half penny. Czy, czy half, co tak, co to jest? Czekajcie. New penny, przepraszam, nie half penny, new penny. Tu się trafiły mi dwadzieścia dwa pi, to jeszcze trochę, tak jak mówiłem, mogłem sobie chleb kupić. No i ten guziczek z takimi, z taką jakby gwiazdką na środku. No, no ogółem nieźle. Mi się wypad bardzo podobał, dlatego że były bardzo fajne, yy, były fajne, bardzo fajne góry, były fajne, bardzo fajne widoki. Niestety chciałem wam jeszcze nagrać na powrocie te całe wszystkie widoki z innej perspektywy, bo jeszcze jak na powrocie wracaliśmy, były takie wielkie, ogromne góry, no były piękne, piękne, normalnie jak w innym kraju by, byśmy byli. Ale niestety nie było, nie udało mi się nagrać, bo był taki deszcz i nie zatrzymywaliśmy się na powrocie. Ale filmik jest, udany wypad jest, ja się cieszę. To mnie normalnie jara, że takie coś trafiłem, przecież to ma tyle lat, masakra, jeszcze tylko się dowiem. Wyślę to yy, zdjęcie na maila do mojego archeologa, zobaczymy, co on powie. Ciekawe, czy mi to by mógł obczaić i powiedzieć dokładnie, skąd to jest, kiedy to, jakie, co to jest, jakie to jest, kiedy to, w jakich to rokach istniało, duperele takie, bla bla bla. No, to, a poza tym, mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę, suba w górę i zostawcie jakiś komentarz. A ja widzę was w kolejnym odcinku. Narka!